Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Reload. Dziś zmierzymy się z wariatkowem. Jak już pewnie widzicie, mamy nowy obrazek poziomu. Bardzo fajny szkic. Tutaj oczywiście mamy używać na tym poziomie tylko broni Painkiller. Po staremu. Kart też raczej nie będę zmieniał, bo po co. Zaczynajmy. Ostatnio graliśmy Simonem, to teraz może weźmy sobie kogoś innego. Grayson Hunt. Niech będzie. No już pójdziemy sobie od razu po pierwszy sekret. Okej. Dobra, sprawdźmy jeszcze jedno miejsce, w którym w jednym modzie był sekret. Ale jest tu amunicja. Co jest niefortunne, bo nam się raczej nie przyda. No i sporo roślinności dodane. Ciekawostka. Właśnie patrzymy na sekret. Sekret dość łatwo zobaczyć ten, ale ciężej zebrać. To jest relikwia w rękach tego Buddy. I musimy ją po prostu zebrać. I wtedy nam się to zaliczy. Trzeba się trochę pokręcić przy tym. O, proszę. Skoczyło. Ajajajajajajaj, zawsze miałem z tym problem. Super. Naprawdę bardzo super. No właśnie, z powodu głupotki takiej muszę resetować poziom, bo przyda mi się bardzo to hapeki, przydadzą mi się. Nie byłem pewien, czy mi się głos załadował odpowiedni. Z powodu głupiej latarni ja muszę repetować poziom. No niestety niefortunne jest to, że upadła tak. No i patrzcie, no tym razem będzie gorzej szło. Dobra. A, bo to postać ją zepchnęła spadająca, no tak. No właśnie, no to tylko, że jak postać utyka w tym miejscu, to jestem w tyłku, bo...
No i dobra, się udało. Kto by pomyślał, że mała latarnia może być takim przeciwnikiem. Wkraczamy w krąg. Ach, ten duch się przyczepił do mnie. Nowa animacja śmierci. Kurde, latają krok w krok za mną. O, jak na razie po staremu. Ammo nam raczej się nie przyda, jeżeli chcemy kartę zdobyć.
Down like a lead zeppelin. More of these clowns.
I'll take that, thank you very much.
O, jak na razie bez komplikacji. A musiałem uważać na tego ostatniego samobójcę tutaj, bo tu jest gaśnica z ogromnym polem rażenia. Dobra, schodzimy na dół. Zapomniałem, te ich zwłoki nawet jak spadają, to ranią nas. A tutaj jest najgorsze miejsce. No co byśmy nie zrobili, to i tak zbierzemy. A, na plecy drugi wlazł. Dobra, skorzystajmy z przemiany. Koniec poziomu. Mam nadzieję, że koniec, bo jeżeli jakaś jeszcze pułapka nas czeka, to będzie dość niemiło. Dobra, chodźmy po sekret z oryginału ten.
Okay. Good. Let's head out.
Sekrety są wszystkie. Jak zwykle zapominałem zawsze wspomnieć o tym, że mamy dodaną nową rubryczkę, ulubioną broń z poziomu. Karta odblokowana. Furia. O, to jest akurat bardzo przydatna karta. Przynajmniej dopóki gniewu nie odblokujemy. Teraz czeka nas most z jego wieloma sekretami zapewne. Ale jak na razie z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć!